Ten mecz autoryzowany jest przez Ligę Pokémon. Obowiązują specjalne reguły.
A jakie to specjalne reguły?
Każdy z graczy używa dwóch Pokémonów, rozumiesz?
A,
Jak długo jesteś tym Pokémonem?
a od około dwóch tygodni.
Tak. Twój Pikachu to jeszcze osesek, nie zwycięży.
Was ist das?
To S R siedemdziesiąt siedem Blackbird. Dwa razy szybszy niż S R siedemdziesiąt jeden i o trzykrotnie większym zasięgu. Niezły, nie?
Sehr gut. A jest twój? Powiedz mi, że na nim latasz.
Jest nasz. Zostaniesz tu jeszcze trochę, to pokażę ci, jak się go pilotuje. I co ty na to? Chcesz być jednym z nas?
Ja?
To jest szef zakładów Spawalskiego. Dzięki jego wynalazkom życie jest prostsze.
Myślisz, że go poznam?
Wiesz, może kiedyś.
Tato!
Tak?
Co ty robisz?
Ja? A, wiesz, pracuję w doskonałej restauracji. Zmywam naczynia. Hej, chcesz również pojedynku potworów? To doskonale. Może stoczymy szybki pojedynek.
Ja? I ty? Nie pojedynkuję się z takimi mięczakami.
Co?
Jestem numerem pierwszym na krajowej liście pojedynkujących się i faworytem w zawodach pojedynków potworów.
Chuck!
O! Cześć, kapitanie.
Co to za hałas?
Hałas? Śpiewam sobie. Jestem kowbojem.
No to bądź cichym kowbojem, Chuck, bo mleko się skwasi. <laughs>
Do licha. O, złe wieści, Jolly. Bracia Daltonowie uciekli z więzienia.
A my z braku innych zajęć będziemy ich łapać.
W drogę, Jolly! Złapiemy te śmierdzące kojoty. Ja!
Chcesz jechać na ramie od łóżka?
Niezupełnie. Z tej ramy i chorągiewek zrobimy sobie żagiel i ustawimy go na wozie.
Hurra! Lądowa żegluga.
Kim ona jest, Molly? Skąd przyszła? Jest już tutaj tak długo, a ja dalej nic o niej nie wiem.
Książę.
Wiem tylko, że chcę jej służyć pomocą w poszukiwaniu tego, czego ona wciąż szuka. Właśnie piekłem ciasteczko.
Skoro jesteś w domu, to czemu u licha nie zareagowałeś?
Co? Zareagowałem, wpuściłem cię przed chwilą.
Nie chodzi mi o drzwi, tylko o telefon.
O, ropuchu, a ty znowu o tym zepsutym aparacie.
Zepsuty aparat? Tak mówisz po tych wszystkich kłopotach, które z nim miałem?
Tak, no już przestań się denerwować. Odmalowałem tę ścianę.
Kim jesteś? Dlaczego to robisz?
Ktoś musi przystopować takich jak ty. Joker chce tylko zarobić na życie, jak każdy. Kryminaliści są bezpośredni. Prości. Joker nie nosi maski. Pokazuje światu swoją twarz.
Więc możesz zrobić to samo.
Ty pierwszy. Odpuść sobie. Ja zajmę się Freezem. Czas przekazać pałeczkę.
Przekażę, kiedy Freeze będzie nieszkodliwy.
Obaj wiemy, że to nigdy nie nastąpi. Gdzie oni są?
Dokładnie za tobą.
No proszę, Katrina we własnej osobie.
Muszę cię rozczarować. Jestem Batmanem.
Jasne, a ja to Joker. Miło cię poznać.
Katrina użyła magii, by zamienić ciała. Ona jest mną, a ja jestem nią.
O, przestań.
Batman dziwnie się zachowuje. Pytał mnie, jakiego używam szamponu.
Nie wiesz, że na teren Jokersów zawsze przychodzi się z okupem?
Mam coś dla was. Żart.
No to wal! Na co jeszcze czekasz?
Co jest wielkie jak dźwig i zjada Jokersów?
Co?
On!
Moim zdaniem to świetny pomysł, by mój umysł zyskał oparcie w postaci pańskich mięśni.
No a ty?
Tak się nie robi! Świat cały dokładnie poznać chcę. Ja, Papageno, witam cię. Po prostu w wielki zachwyt wprawia mnie to, co wokół rusza się. Nadstawiam uszy, wytężam wzrok, by złapać coś wystarczy skok.
Gary?
Dla ciebie pan Gary! Okaż trochę szacunku. No cóż, aż zaspałeś i straciłeś wiele już na początku drogi. Ja mam Pokemona, a ty jeszcze nie.
Masz już swojego Pokemona?
Tak, ofiaro! Mam również Pokeball!
Czemu Mewtwo nie rozumie, że nie wolno zmuszać Pokemonów do takiej walki?
To są żywe stworzenia.
One nie przestaną. Tamte Pokemony gotowe są walczyć do śmierci.
To walka, w której nikt nigdy nie zwycięży.
W końcu ktoś musi się postawić.
Nic się nie martw.
Martwię się o pewne rzeczy. Wiesz o co na przykład? Ja boję się tylko, że jeżeli pozwolimy dużej firmie <laughs> jak Kalnet przejąć nad nami kontrolę, nie będziemy już tacy sami. No wiesz, no będziemy, będziemy nimi. Pet, czy Oli i Skid wzięli ze sobą jakiś sprzęt?
Nie wzięli dosłownie nic, Nurku Duck.
To lepiej się pośpieszmy.
Oli sfilmował tę złotą monetę chyba gdzieś tutaj.
Jesteś pewna? Wodorosty wszędzie wyglądają tak samo.
Aleksander załatwił nam występ na statku wycieczkowym. Na tym!
A skąd mogłem wiedzieć, że Dixie Queen to kupa żelastwa? I to nawiedzona!
Na, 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 nawiedzona?
Chyba już lepiej być ściganym przez duchy, niż brać udział w waszych zabawach.
Uda ci się naprawić szkody?
Jasne, ale to zajmie kilka dni. Potrzebuję miejsca do pracy.
W takim razie zapraszam do mojej stodoły.
Zostając tu, nie zdążymy na rajd.
Och, jak mogę poślubić pannę, którą ledwo co poznam? To czysty absurd. Ty to co innego.
O! Wybacz mi, książę.
Wiesz...
Muszę iść.
Nic nie musisz.
Naprawdę?
Tak. Zostań.
Możesz mnie więzić, ale to cię nie uratuje, stary kutwo. Wasze problemy dopiero się zaczną, bo zastąpi mnie prawdziwy wampir. <laughs> Wiem tylko, że jutro Batkok przyjdzie do mojego biura, przejrzeć bilanse, które nie są jeszcze gotowe i powie: pracowitość to nie magia. Co, Blocksberg? Może niech pan poprosi o pomoc swojej czarownicy. On mi nie ufa z waszego powodu, a jak dowie się, że Bibi dostanie magiczną kulę, to mogę zapomnieć o awansie. Piórko, nie kpij ze mnie, dobrze?
Mówię poważnie, Piotrusiu.
Jestem tylko biednym chłopcem ze wsi. Spójrz na moje stare ubranie.
Tym się nie przejmuj.
A jak pokonamy króla piekieł Lucyfera?
Nie martw się, już ja coś wymyślę.
Wiesz, że doktor Elder odkrył w Peru grobowiec sprzed tysiąca lat?
Mógłbyś być teraz tutaj ze mną, gdybyś został archeologiem, tak jak ci radziłem.
Wcale nie zrezygnowałem z archeologii. Jest nadal moim hobby. Takim jak botanika, kung fu, herpetologia.
<laughs> Wystarczy, zanim skończysz tę litanię, minie tyle lat, że obaj wylądujemy w grobowcu.
To wspaniale, że jestem z tobą. Co o tym sądzisz? Felicjo, Nawet nie słuchasz, co mówię.
A? Ach, przepraszam, Brace. Mam tyle spraw na głowie.
Co się dzieje, kochanie? Tyle czasu spędzamy ze sobą, a ty wciąż wydajesz się być w innym świecie.
Jeśli można wierzyć czujnikom podczerwieni, to w tej jamie znajduje się wyraźne źródło ciepła.
Wygląda na to, że twoje obliczenia są bliskie prawdy.
Tak, to dzięki technice obrazowania satelitarnego Fundacji Herberta.
Może odkryliśmy jakieś ślady życia.
Nie ciesz się na zapas, Clay. Obejrzyjmy to, co znaleźliśmy.
Przyjaciele, marynarze, podróżnicy, witam wszystkich na pokładzie Titanica, najwspanialszego statku naszej floty. Prawdopodobnie wszystkie gryzonie świata zazdroszczą nam pobytu tutaj, ale pamiętajmy, że nie ma róży bez kolców. Problem jest w tym, że to nowy statek i nigdy nie był sprawdzany przez mysią inspekcję morską.
Panie Beko!
Witam państwa. <laughs> To duże drzewko, wie pan. Eee, zmieści się do auta?
E, tak.
No, gdzie to auto?
Tutaj jest.
O, nasz samochód nie jest tak duży, jak myślałem.
Panna Clavel, jak sądzę. Ja jestem Horst, wujek Madeleine.
Witam pana. A to właśnie jest Madeleine.
Dzień dobry panu.
Ach, jak mogłem nie rozpoznać tego dziecka. Jest tak piękna jak jej muter.
Nourasjański sąd wydał mi rozkazy, a raczej to mój ojciec wydał mi rozkazy. Zaraz po rozpoczęciu wyścigu mam cię wyeliminować.
Nie możesz tego zrobić! Przecież to wbrew przepisom!
Przepisy zabraniają odebrać komuś życie z premedytacją, ale poza tym mogę użyć wszelkich dostępnych środków, żeby cię powstrzymać.
Cześć, tato! Ojej, znów coś wymyśliłeś?
Owszem, podręczny radiacjator energii. Zamieni każdy rodzaj w energii w silną wiązkę promieni. Na przykład pyszny tort przekształci w wiązkę radiopyszności. Sprytny ruch. A? Maj podstępnie oszukała Tię, że harpia jest silniejsza i że natychmiast zaatakuje. I tylko czekała, kiedy Tia zaatakuje, bo miała ukrytą magiczną kartę zwiększającą siłę harpii. Jeszcze jeden taki błąd i Tia będzie skończona.
Kim jesteś?
Nieważne, kim ja jestem, ważne, kim jesteś ty.
Och, cóż, jestem biednym rybakiem, zwykłym poddanym faraona.
Czy zwą cię Papirus?
O tak, od czasu, gdy znaleziono mnie w gąszczu papirusu. Skąd mnie znasz? Kupiłem to na wyprzedaży sprzętu wojskowego w Istambule.
Jak daleko można tym przesyłać sygnał?
Na jakieś trzy kilosy albo więcej.
Można nadawać prawie na całe Roscoe.
Nigdy dotąd niczego nie nadawałem. Chyba że wygłupy.
Zrobiliście, co kazałem?
Oczywiście, szefie! Ja i Dimi wrzuciliśmy księżniczkę do jaskini diabelskich snów, tak jak nam kazałeś!
A nie ucieknie stamtąd?
Ucieknie? Szef chyba żartuje! Nam jeszcze nikt nie uciekł!